Witam was w kolejnym odcinku na moim kanale. Dzisiaj po raz któryś już gramy w tryb Gravity i przejdźmy sobie od razu do pierwszej rundy. No i mamy 10 sekund do zaczęcia się gry. Mamy tę mapę taką, która nie jest najgorsza, ale też nie jest najlepsza. Te mapy tu chyba nawet nazw nie mają. Tylko po prostu są bez nazw takie te mapy tutaj. No i tyle. Już tu miałem rundę rozgrzewkową, oczywiście zepsułem, tak samo jak wcześniej, super. Po prostu są. No nie, co mi tak nie idzie, halo. Co to ma być? Miałem rundę rozgrzewkową, na której też mi nie szło. Super, po prostu są. No nie no, coś mi się tu dzieje. Jest idealnie. W prawo, w prawo, no. On tu mi zawsze nie chce pobiec na tej mapie. Co za głupi Steve. Głupie napisy. Ludzie, że tych napisów się nie da wyłączyć. No i przez nie teraz przegrałem już, no super. Już jest pierwsze miejsce zajęte. Te napisy tak się wwalają na środek ekranu, że nic nie widać. No i na tej mapie też mi on nigdy nie chce biec. Też po prostu na złość. Dobra. No, chociaż to drugie miejsce mam. I tak nie jestem zadowolony, bo wolałbym pierwsze, ale idziemy do kolejnej rundy. No i mamy 10 sekund do zaczęcia się gry. Jesteśmy na mapie Mario. Będziemy sobie znowu <laughs> spadać jak to w Gravity. Może teraz zajmę pierwsze miejsce, nie drugie. Byłoby fajniej. Jakbym tę mapę w ogóle ukończył za pierwszym razem. Znaczy za pierwszym bez śmierci w ogóle. Kurde, jest. Jest, jest, jest. No, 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 co za... Kurde, uparty na mnie to jest... Czy nie wiem co. No, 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 przenoś mnie. Nie. To jest zło. Po prostu zło. No come on. Ale tu będą lagi teraz. Tu będą lagi, to niezłe. No i znowu przy dzwonie, no nie. Nie, nie zgadzam się. Po prostu ja się nie zgadzam.
Dobra, dobra, dobra. W lewo szybko. No szybciej! Kurde, już ktoś chyba pierwsze miejsce ma. Chociaż nie, nikt jeszcze go nie ma. Pierwsze. Mam pierwsze miejsce, yeah! <laughs> Drugie pierwsze. No i tak ma być, niech, żebym dalej zajmował te pierwsze miejsce, a teraz idziemy do kolejnej rundy. No i 10 sekund do zaczęcia się gry, najgorsze zło właśnie mi się trafiło. Chociaż już nie takie zło, bo już potrafię to przejść. Ale no, było to ciężkie. Kiedyś do przejścia. No tak, musiałem przydzwonić. Standardowo. Trzeba coś przywalić. No, no, no. Ruchy, dobra, tu jest łatwa mapa, to nawet można tego nie liczyć jako etap. Dobra, pięknie. Etap trzeci. Co to jest? O nie. Dobra. Jest, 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 jest. Mario. Mario, nie lubię cię. Oczywiście tylko w tej grze. Tylko tu. No nie, czemu ja... No już zajęli pierwsze miejsce. Gościu, wyjdź z gry i daj mi pierwsze miejsce. Nie wyszedł. Co za typ. No i mam drugie miejsce, no i trudno. No to idziemy do <laughs> kolejnej rundy, bo bardzo szybko mi to idzie. No i znowu 10 sekund do zaczęcia się gry. Mamy bardzo łatwą mapę na dzień dobry. To w ogóle mi się nie podoba, że jest łatwa mapa, bo coś czuję, że ostatnia może przez to być jedną z najtrudniejszych map w grze. No i tyle. <laughs> I pierwszy etap zakończony, dobra, drugi taki sobie. To jest takie sobie, dobra, do tyłu. Oj, pierwszy raz to od dawna zepsułem tę mapę. Super. Po prostu awesome, dobra. 3 na 5 etap. W lewo, w lewo, no! Ruchy. No, aż to pięknie teraz zrobiłem. Po prostu awesome. No i tam już pierwsze miejsce ktoś ma. Super po prostu. O, drugie też. Pięknie. Po prostu awesome. Mario teraz. Teraz Mario hydraulik. Dobra. Dawaj, dawaj, dawaj. Chociaż to trzecie głupie miejsce, które mi nie odpowiadało nigdy, ale trudno. Chociaż tyle jest trzecie miejsce. Dobra. Chociaż tyle, jeszcze raz sobie spadniemy. Albo jednak nie, dobra, nieważne, idziemy do kolejnej rundy. O kurde, już mi z wejścia dali 6 sekund, czy ileś tam.
Ktoś napisał, że najtrudniejsze, no ja bym nie powiedział, tylko że laguje bardzo. Czemu? Nie było tam bloku nawet. Halo. Co to było? Protestuję. No i świetnie. Jak mnie to wkurza, jak nie mogę tych ludzi wyłączyć. Dobra, zaliczone. Tak to jest, jak się wchodzi, gdy gra się już zaczyna, to się nie dostaje tych przedmiotów do Nie wierzę. Przywaliłem w ostatni blok, w jaki można było przywalić. Dobra. Dobra. No ruchy. Już zaraz zajmie pierwsze miejsce tam ktoś. No i już zajął, a ja jeszcze przydzwoniłem. No i biec nie mogę, co jest z nim? No przytrzymany ten Steve jest jakiś. Tak, ten Steve jest przytrzymany i to bardzo. No i ciągle ostatnio trafiam na jakichś ludzi, którzy ciągle są w tej samej arenie co ja. Też nie mogą sobie gdzieś indziej pójść, albo ja nie mogę gdzieś indziej pójść. Tylko wszędzie, gdzie ja pójdę, to oni są. No na złość, jeszcze mi zrobią i se nie trafię. No i nie zajął nikt. Dobra. Chociaż trzecie miejsce i tak mi się to nie podoba do niczego. Do niczego, idziemy do kolejnej rundy. No i mamy 10 sekund do zaczęcia się tej rundy. Mam nadzieję, że nie ma tych graczy w grze, co byli tam ze mną. Chociaż znając moje szczęście, to dołączyli i są. Tylko że po prostu kurde przede mną, a ja znowu przydzwonię o jakiś chrzaniony blok na tej mapie. Dobra. Jest. Jest, jest, jest. Dobra. O nie. O nie. No wiedziałem, że przydzwonię. Po prostu musiałem. No i już mam po pierwszym miejscu. Dobra. No i już pierwsze miejsce, no. No nie, jeszcze ta mapa, która mi pecha przynosi. Dobra. Nie, czemu ja tam poleciałem? Teraz mogę nie trafić. Trafię. Bez problemu. Kto? No kurde, o sekundę za nim. No nie, no nie, no nie, no nie, no nie, no nie, no nie. Po prostu no kurde nie, idziemy do kolejnej rundy. No i mamy 10 sekund do zaczęcia się gry. Dobra, i na dzień dobry ta najgorsza mapa.
No i jest pięknie, za pierwszym. Dobra, lecimy dalej. Dobra, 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 do kurde. Nie przydzwoniłem o nic. Jak to? Nic nie widziałem i nie przydzwoniłem. No nie! Naprawdę o kant bloku. Ja pierniczę. No nie. No znowu o ten sam kant. No chyba jaja. Jakieś. Se ktoś ze mnie robi. Dobra, przynajmniej tu się szybko ten odkuje trochę i se szybciej przelecę. Dobra. Onej. Na dzień dobry zrypać. No i pierwsze miejsce, no i yeah, i tak to ma być zawsze, forever i Craft ty Pro XD nie wygrał ze mną i bardzo dobrze wreszcie. No i to by było na tyle w tym odcinku. Mam nadzieję, że wam się podobało. Zapraszam do oglądania innych moich odcinków. No i cześć.